Witam, pozdrawiam. <clears throat> Jak zwykle jesteśmy w rezerwacie przyrody Mokry Las. Tym razem inne buty Haix Airpower Jungle. Woda trochę się obniżyła. Zaimpregnowane sprayem. Tam dalej jak się pójdzie, jak już wspominałem, jest bardzo ładny spływ, takie korytko. Tu są te rury, może uda mi się tam przybliżyć, jak to mniej więcej wygląda. Przepięknie woda spływa. Jak już wspominałem, jest większy dół, znaczy w sumie to spływ dużo głębszy. Tam jak widać woda pięknie spływa. I dziękuję za oglądalność, oglądalność i pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy Filip Piecowski. Dziękuję.